Dotarła do nas właśnie gorąca nowość, czyli zaprezentowany na M W C w Barcelonie niespełna tydzień temu Galaxy S sześć. Flagowy model Samsunga, jak widzicie, przypadł nam model trzydzieści dwa giga. Są jeszcze warianty z pamięcią sześćdziesiąt cztery i sto dwadzieścia osiem giga. No i chyba warto wybrać ten największy, ponieważ ten telefon nie ma gniazdka na microSD, co jak na razie wydaje mi się chyba jego największą wadą. Prosiliście wiele razy, żebym za każdym razem podawał specyfikację. No to jedziemy. Jak widzicie, cztery G L T kategorii szóstej. sześćdziesięcioczterobitowy ośmiordzeniowy procesor, no i tutaj uzupełnię tą informację, że jest to Exynos siedem cztery dwadzieścia, cztery rdzenie A pięćdziesiąt trzy taktowane zegarem półtora gigaherca i cztery rdzenie A pięćdziesiąt siedem taktowane dwa i jeden giga. Oczywiście te rdzenie przełączają się między sobą zależnie od potrzeb, czasem pracuje jeden, czasem wszystkie osiem i wszystko to wspomaga grafika Mali T siedemset sześćdziesiąt. Cóż mamy dalej? Wyświetlacz. pięć i jeden cala, Quad H D Super AMOLED. Tu rozwiniemy, że Quad H D to jest tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli, co w sumie razem daje nam gęstość pięćset siedemdziesiąt sześć pikseli na cal. Imponująca sprawa. Dalej mamy napisane aparaty. Rozwijając tenże opis. szesnaście mega, jak widzicie, ze stabilizacją. Dodam jeszcze, że nagrywa filmy cztery K. Z przodu piątka, ale z szerokim obiektywem, także selfiki będą niezłe. <clears throat> Przepraszam. Bezprzewodowe ładowanie. Tu warto zauważyć, że ten telefon jest kompatybilny z dwoma najbardziej rozpowszechnionymi standardami bezprzewodowego ładowania, czyli nie będzie problemu z dopasowaniem do niego bezprzewodowej ładowarki. Bateria dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, tu na pudełku niestety już nie zawarto tej informacji, no ale tu już musicie mi uwierzyć na słowo, naturalnie więcej danych znajdziecie na stronie M G S M kropka P L. No to cóż, otwieramy, szkoda czasu. Pudełko standardowe, ale trochę inne niż kiedyś, już nie ma tej ekologicznej otoczki, zwykły kartonik. O, i ktoś mi zrobił psikusa i włączył telefon. Wesoło. No ale dzięki temu możecie zobaczyć, jakie fajne kąty widzenia ma ten ekran. Telefon jest jeszcze nieskonfigurowany, jak widzicie. Zrobię to za jakiś czas, yy, kiedy już zacznę właściwe testy. Na razie obejrzyjmy, jak to wygląda. Styl zupełnie nowy. Wreszcie, wreszcie i to mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, telefony Samsunga flagowe wyglądają jak prawdziwe flagowce. Metalowa ramka, to jest chyba aluminium, raczej nie jest to tworzywo, raczej na pewno nie jest to tworzywo, tu pewnie się ktoś ze mną będzie spierał, ale jest to metal, zimny w dotyku, zdecydowanie metal.
Już widzę, że nie podoba mi się ten wystający obiektyw, no ale tu pewnie technika wzięła górę nad stylizacją i po prostu nie dało się y, zrobić szczuplejszego, bo sam telefon, jak widzicie, jest smukły, no i aparat widocznie musiał być taki gruby, skoro zrobiono coś takiego. No, boję się, że to się będzie rysować, no ale na szczęście jest tutaj taka rameczka, która mam nadzieję zapobiegnie uszkodzeniu samego obiektywu. Tył próbuję odgadnąć, czy to szkło, czy to tworzywo, ale powiem szczerze, że nie wiem, wygląda mi to na bardzo, bardzo porządne tworzywo. Jeszcze sprawdzę i napiszę o tym w recenzji, albo powiem w drugim z filmów, kiedy będę podsumowywał użytkowanie. A teraz jeszcze rzucimy okiem na czujniki. Pulsometr pewnie został, ale jest w innym miejscu i to miejsce zdaje mi się wygodniejsze. To już mówiłem przy okazji recenzji modelu Galaxy Alpha, że takie umiejscowienie czujnika sprawia, że jednak wygodniej położyć na nim palec niż tutaj pod obiektywem. Przynajmniej takie ja mam wrażenie. Idealnie to pasuje pod rękę, także chyba korzystanie z tego czujnika będzie przyjemniejsze. A skoro już mowa o czujniku, tu mamy zaszyty w tym klawiszu skaner biometryczny. W dotychczasowych modelach Samsunga z tym skanerem, które recenzowałem, nie zawsze to działało tak jak należy. Mam nadzieję, że w tym modelu będzie lepiej. Przyciski. Włącznik po tej stronie nieopodal gniazda na kartę. Nano SIM, tutaj zaznaczę od razu. No fajnie, pasuje pod palec. Regulatory głośności również ładnie pod palcami trafiają na swoje miejsce. Jest dobrze. Od spodu wszystkie gniazda na dole. Mikro U S B, mini jack, no i pojedynczy głośniczek. Pojedynczy. No dobra. Niech będzie pojedynczy. Od góry tylko mamy dodatkowy mikrofon i oczko nadajnika podczerwieni. Tym nadajnikiem będziemy mogli sterować sprzętem audio-wideo, na przykład telewizorem, odtwarzaczem Blu-ray i tak dalej, mini wieżą. Jest do tego specjalna aplikacja w oprogramowaniu, a jeśli nie ma, to trzeba ją pobrać ze sklepu z aplikacjami Samsunga. Jakość wykonania obudowy topowa. Nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Wreszcie czuć klasę premium. Świetnie, brawa dla Samsunga za tą obudowę. A czy Wam się podoba? Hmm. Mnie osobiście się podoba, ale ocena obudowy to oczywiście jest sprawa indywidualna i każdy może ocenić ją po swojemu. Jednym się spodoba, innym nie. Dla mnie bomba. Zajrzyjmy, co jest w pudełku. Tu jakieś papierki. No, instrukcja szybkiego startu. Sprawa oczywista. Jest to szybka, skrócona instrukcja, pełna jest dostępna online, także nie będziemy się w ogóle nad tym skupiać. Karteczki z numerami seryjnymi, to nieważne. Kabel U S B, no też nieważne, wiadomo, każdy wie, co to jest i do czego służy.
Zasilacz z opcją szybkiego ładowania. I rzeczywiście ten telefon podobno ładuje się błyskawicznie. Już po paru minutach ma zapewnić kilka godzin działania. Sprawdzę, jak to wygląda w praktyce, ale yy, kiedy używałem Note'a z tą szybką ładowarką, to faktycznie ładowanie było błyskawicznie. Zasilacz ma dwa ampery na wyjściu. No i słuchaweczki. Słuchaweczki, o których było głośno, a to za sprawą podobieństwa do słuchawek innej znanej firmy. I w Barcelonie przyznam, że nie miałem czasu się im bliżej przyjrzeć, no ale rzeczywiście tutaj internetowi plotkarze i hejterzy mają trochę racji. Te słuchawki niebezpiecznie przypominają kształtem słuchawki odwiecznego konkurenta Samsunga, takiej pewnej firmy na A. Pewnie wiecie jakiej. Jak nie wiecie, to zapraszam do porównania na stronie M G S M. Postaram się zamieścić zdjęcie jednych i drugich słuchawek, aby każdy mógł ocenić to po swojemu. Myślę, że jednak Samsunga stać było na coś większego i lepiej zrobionego. Na szczęście tutaj koreański producent widzę, że dołożył silikonowe nakładki, których u konkurenta zabrakło i to był spory błąd tegoż konkurenta, bo te słuchawki tej drugiej firmy w moim odczuciu są nędzne i nie przystają do klasy tamtego telefonu. Mam nadzieję, że te przynajmniej będą dobrze grały. Pal sześć podobieństwo. Mnie nie interesuje, czy to jest podobne, czy nie. Ważne, żeby brzmiało dobrze. A tu zaznaczę, że słuchawki, które Samsung dodaje do swoich wyższych modeli już od jakiegoś czasu, są naprawdę niezłe. Także mam nadzieję, że i tym razem będzie dobrze. No i ostatni element, igiełka do wyciągania gniazda na kartę, które, przypomnę, mamy tu na boku. A zatem czas zacząć test. Strasznie jestem ciekaw, jak ten telefon będzie się sprawdzał w praktyce. Mam nadzieję, że będzie świetnie. Na razie, na razie jestem zachwycony tym telefonem i wcale się z tym nie kryję. To jest świetnie zapowiadający się sprzęt. No i mam nadzieję, że nie będę rozczarowany. Podczas prezentacji na M W C miałem, znalazłem chwilę czasu, żeby zrobić nim parę zdjęć. No i nawet aparaty się zapowiadają genialnie, także mam nadzieję, że mój początkowy zachwyt nad tym telefonem nie osłabnie. Na pełną recenzję zapraszam za około dwa tygodnie. Yy, pozwólcie, że trochę się pobawię tym telefonem, żeby móc Wam go naprawdę dokładniej opisać i yy, powiedzieć prawdę, tak jak jest, bez owijania w bawełnę. Zapraszam na M G S M kropka P L, zapraszam na nasz kanał YouTube. Do zobaczenia, do usłyszenia.